Witam was bardzo serdecznie. Jestem Geodetix, ziomek, który nagrał ponad 5000 filmów na YouTube.
Su, ma vedo una leva giù in acqua.
I tak miałem przestrzegać, żeby te materiały były takie, a nie inne, a jednak wyszło inaczej.
Che bello. Ezio fa il bagno con Caterina Sforza e io sguazzo in una latrina.
Jestem Geodetix, ziomek, który nagrał ponad 5000 filmów na YouTube. Znany jestem na TikToku z tematyki Assassin's Creed, bo przeszedłem wszystkie Assassiny, przeczytałem wszystkie książki z Assassinów i coś tam, coś tam, coś tam lubię w tych Assassinach, nie?
Vieni qui!
I gramy po raz kolejny w Brotherhooda. I kurde, wkręcam się w to. Wkręcam się w to. Czy ja mam pływać? Wydaje mi się, że tak.
Oh cazzo, è gelata!
Piantala di frignare!
Per te è facile, non stai nuotando nei rifiuti tossici medievali. Ah!
Ehi, di qua!
Nie rozumiem. Tu się mogę wspiąć, tak? Aha.
Qui, Desmond.
Patrzcie, tak i tak. Kurde, jak ja mam to zrobić? Oż kurde. Którędy? Czy tego? No o, no przecież on powinien właśnie normalnie się tego złapać.
Puzzo da far schifo.
Il solito esagerato.
No i co? No i nic. Aha, tędy. Widzicie, Desmondowi już się w głowie mieli. Już nie wie, kto to Ezio.
Ricorda, questo è il culmine della tua vita!
Sì, sì.
Naprawdę ten wątek współczesny moim zdaniem wypada dobrze. Serio.
Pronta?
Sì, vai.
Brakuje mi tego, bo tak jak grałem teraz Shadows, to w ogóle nic nie było lane po prostu i tyle.
Ok, molla.
Com'è che tu non ti devi bagnare?
Perché ci sei tu?
Simpatica.
Vero?
T'ho presa.
Grazie.
Jak ona przeszła? Widzieliście to? Steleportowała się.
Siamo passate, fai presto!
Oh Cristo! Dio mi salvi! Bene, il ponte è andato. Impossibile saltare.
Ho un'idea.
Nazywam ten odcinek
Dovrai aiutarmi. Mettiti sul bordo e sta pronto.
Desmond i wspomnienia.
Pronto?
È fatta! Fammi vedere.
To jest zalany środek Widi.
Oh, tu va pure avanti. Io me ne resto qui a morire al buio con i pipistrelli.
Dobrze rozumiem? Ja nie kojarzyłem, żeby tu było aż takie duże podziemia.
Avanti, salta!
Ottimo lavoro.
Mi spiace per i pipistrelli.
A me no.
Czy ja się nie zabiję tu? A. No nie.
Soldati, ho trovato un'entrata!
Czekajcie sekundkę. Góra czy dół? A, nie ma innej opcji. Ciężko mi uwierzyć, że te podziemia są tak po prostu duże. A, tam zapadnia po prostu. A czy ten? Platforma się odpali.
Aspetterò qui.
Bene, adesso lascia che vada a tirarti giù quel ponte.
L'ultimo l'ho fatto io.
E sono sicuro che sarà il tuo ultimo.
Ah, molto spassoso.
Śmieszne.
Ecco qua.
Zobaczcie, oni mają więcej szczęścia jak rozumu.
Grazie, Desmond.
Desmond. Ciekawe imię. Znaliście kogoś, kto nazywa się Desmond?
Ora tocca a me fargli da regola.
Ja też nie.
Fatto.
Grazie. È già qualcosa.
Ale zobaczcie, tutaj mamy wątek współczesny w tym. I tu jest moim zdaniem dobrze poprowadzony.
Stupiscimi.
W czym jeszcze mamy? W trójeczce bardzo dobry. O, i tam w Black Flagu jakiś z tabletem chodzimy sobie jak baran. Co ja mam tu zrobić, proszę państwa? Zjechać?
Mhm. Serio? Serio? Szczerze? To czuję się, kurde, jakbym był w jakimś kościółku w grobowcu asasynów. W dwójce. Tak to po prostu wygląda. Dobra, tu trzeba ogarnąć. Tędy nie. Aha, tędy. No widzicie. Czyli Rzymu jeszcze nie lizniemy. Właśnie jak książkę czytałem, to też się zdziwiłem, że wiecie, w książce nie ma opisanych tam historii Desmonda. Jedyną książką, gdzie spotkałem się z historią z wątku współczesnego, to było Herezja i moim zdaniem tam było to ok opisane.
Ecco fatto.
Można było się wczuć. Ogólnie polecam wam te książki, naprawdę.
Grazie.
Tych najnowszych już może niekoniecznie.
Siamo una buona squadra.
Kurde, Odyseję czytałem. To co, była po prostu fabuła z tego.
Ok.
Toż to się mogło skończyć tragicznie. Jakby coś poszło nie tak i ona skoczyła źle.
Avanti, Desmond, andiamo. Riesco a vedere il santuario.
To dopiero sanktuarium. Czyli to po prostu zejście było tak masywne, tak? Możliwe.
Wow. Sembra così vecchio. Ezio deve essere tornato qui dopo l'attacco. Ma perché?
Czyli ten z Revelations?
Desmond!
Giusto. Apriamo quella porta.
Starszy Ezio?
Dobra. Tutaj ogólnie były postacie. Coś wam pokażę. To był Darius chyba. No jeden z nich to był Darius. Ta postać, która była w Odysei w DLC. Który miał pierwsze ostrze. No i to były to jakieś tam postacie. Jedna z Egiptu, szkoda, że jej nie wykorzystali. Ale Dariusa wykorzystali, także na plusik. Na plusik takie rzeczy.
Prova a usare la vista speciale che hai imparato da Altair.
Qui c'è qualcosa.
Riesci ad aprire?
Ce l'avete fatta!
Ah, alla buon'ora. Cos'è quello?
Credo che appartenesse a Ezio. Sotto ci sono dei numeri. 1419, 1420 e 1421.
Forse dovresti stenderti un po'.
Liczbami arabskimi, znaczy cyframi.
Non è nulla, sto bene.
Questo posto è stato costruito per durare. Nessun danno strutturale, non c'è neanche campo. Dovremmo essere al sicuro, portiamo qua giù l'Animus.
I zamknijmy się. Do pewności. No, tak to zapamiętałem.
Ok, qui sembra tutto a posto. Sean, nascondi il furgone in paese e assicurati che non ti seguano.
Ma che cos'è questo tanfo?
Sono i miei vestiti.
Sembra che ti sia tuffato in una fogna.
È stata un'idea di Lucy.
<laughs>
Un momento, ragazzi, ci serve corrente. Qui vicino c'è un cavo al quale potrei agganciarmi, ma il wattaggio è basso.
No, ma certo, sicuri che non vi serve altro, non so, del caviale, magari potrei farti un delizioso cappellino a maglia. No? Va bene, seguimi.
Oni powinni zamknąć sobie ten... Jak to się nazywa? No te drzwi. Dostał bojowe zadanie. Pojechać na miasto, zostawić samochód. No cóż, my wchodzimy do Animusa, czy jeszcze gadamy z kimś?
Szał. Ale mają towaru, nie? Ciekawe, co oni jedzą. Kebaba tu zamawiają. Nie, przepraszam, tutaj to pizzę.
Bene, cerca le scatole dei circuiti per tutta Monteriggioni. I giocattolini di Rebecca devieranno un po' dell'elettricità al cavo sotto la villa. Non chiedermi come fanno. Se lo capissi non sarei io quello mandato a nascondere il furgone.
<laughs> Matołkiem do chowania auta. Jakoś tak bardzo profesjonalnie wyglądają te szafki. Skrzynki, przepraszam. Nie szafki. To może być wszędzie, proszę państwa. To może być wszędzie. A, idzie prąd. To on idzie do szafki. Mhm. No a w tych budynkach na przykład nikt nie mieszka? To jest ciekawe, no bo zobaczcie, że tu... Stop. Czemu stop? Cywilizacja tu jest. Samochody są. Tu jest. Ale widzicie. Nic pod ziemią nie idzie, wszystko idzie po prostu po budynkach. I tyle. W wielu przypadkach Polska nie wypada tak źle. 4 szafki to są wszystkie, czy jeszcze są? Myślę, że możliwe, że jeszcze są. Gdzie są ludzie tutaj? Borgiawie ich wypędzili? Coś mi się nie wydaje.
Eccomi.
Appena in tempo, è quasi l'alba.
Sì, si è avviato. Possiamo iniziare.
Vi sono mancato? No, a nessuna? Ehi, sto parlando ad alta voce, mi sentite? Staccanoviste.
Iniziamo subito.
Tu można z nimi pogadać.
Secondo te che sono quei numeri in fondo al disegno?
1419, 1420 e 1421. Forse si riferiscono alla guerra dei cent'anni. Aspetta, nel 1419 Papa Martino V arrivò a Firenze, giusto? Partì per Roma nel 1420, l'anno in cui Brunelleschi iniziò a costruire il Duomo. E nel 1421... Nel 1421... Mi sa che devo fare altre ricerche.
Che cosa facciamo con l'Abstergo?
Aspettiamo. Non appena troveremo la mela contatterò le altre squadre in Europa, ma finché siamo in Italia dobbiamo cavarcela da soli.
Sarebbe bello ricevere un po' d'aiuto dall'alto!
Gli assassini migliori stanno raccogliendo informazioni sul lancio del satellite. Sono state individuate varie strutture negli Stati Uniti, in Cina e in Russia. Ma sono solo delle ipotesi.
Mhm. A więc wchodzimy. Ciekawe, czy od razu z Rzymem lecimy, czy jak to tam będzie. Bo jeśli tak, to może nagram jeszcze jeden odcinek po prostu.
Come forse avrai notato, ho fatto alcune migliorie all'Animus, ma ho anche inserito un nuovo programma di addestramento virtuale.
Dobra. Nie chcę żadnych treningów.
Qui puoi affinare tutte quelle mosse da sballo che hai imparato dai tuoi antenati. Ora apro una missione.
To my nie my klikamy. Kurde, kuszę ma. No tak, w Brotherhoodzie można mieć kuszę. Zabijanie na darmo. Jak dobrze klikamy prawy przycisk myszy, to można ich naprawdę sporo pozabijać. Training. Nie chcę nic.
Puoi accedere ad altre missioni virtuali dal desktop. Man mano che completerai le sessioni caricherò altre sfide. Per impedire al tuo subconscio di rigettare gli ultimi ricordi di Ezio, devi viverli nell'ordine registrato dal suo genoma.
Nic mi nie szperaj tutaj.
Evidenzia la sequenza 2, Desmond.
Ora selezionala e potrai vedere i ricordi al suo interno. Dopo che avrai sbloccato un ricordo in questo menu, potrai riviverlo tutte le volte che vuoi.
E se ci sono dei ricordi che preferisco dimenticare?
Desmond, ascolta, è importante. Se hai bisogno di riposare, scollegati dall'Animus. Puoi uscire dalla macchina quando vuoi.
Sono pronto a iniziare, tranquilla.
Un'ultima cosa. Se incrementi la tua sincronizzazione vivendo gli eventi esattamente come Ezio, potresti anche scoprire qualche ricordo represso.
W trójeczce było fajne to, że na przykład jeśli zadania zrobiliśmy jakieś dodatkowe czy coś takiego, to dodatkowe plusiki dostawaliśmy.
Va bene, iniziamo. Scegli il primo ricordo.
I co? Zaczęło nam tą fabułę.
Desmond, ho esaminato quei codici a 5 cifre senza senso alla fine dei file del soggetto 16 e credo di aver fatto una scoperta interessante.
Więc chyba zaraz zacznę jeszcze po prostu jeden odcinek.
I codici corrispondono esattamente alle coordinate dell'Animus.
I tyle.
Nella banca dati ho contrassegnato con l'icona di un occhio i punti corrispondenti alle coordinate. Probabilmente non troverai nulla, ma insomma, non si sa mai.
Dobra. Dziękuję wam za obejrzenie. Na razie. Kolejny.